Teraz będę wchodził na ulicę Adama Mickiewicza i dalej będę zwiedzał moje strony rodzinne. Kieruję się teraz ulicą Adama Mickiewicza. Idę tutaj właśnie. O, fajne pieski. No. Warto czasami pozwiedzać. To jest taki wiadukt. To taki mały. A tak, no. Myślę, że wyleciał ten piesek. No tu kiedyś był plac zabaw, tu kiedyś huśtawka była. I tak chodzę i sobie zwiedzam. Byłem najpierw tam se bramie pierwszej. I tak chodzę, sobie zwiedzam. No ogólnie. A, witam i pozdrawiam! Pozdrawiam tutaj was wszystkich z Zatoniu.
Wzajemnie, Grzesiu!
Miłego, dobrego weekendu życzę, uśmiechu, słońca.
Poza Zatoniem.
Słucham?
Jak ci się mieszka poza Zatoniem?
No mieszkam teraz w tej chwili w Bogatyni, nie?
Lepiej jak tutaj?
Proszę?
Tutaj. Lepiej jak tutaj?
Nie, no raz jest w Zatoniu też było dobrze, no bo tu są moje strony jakby rodzinne, nie? No bo tu moi rodzice mieszkali, nie?
Wiem, nie?
No właśnie. Cześć jest, no. I tak sobie tutaj zwiedzać, tak.
Ja też przyjechałem.
No, bo tego, no, nawet mam koszulkę warszawską, bo też pochodzę i z Warszawy, nie? Tak, to tak i Warszawa, i Bogatynia, i tak, bo tak jest, i tak chodzę i zwiedzam moje strony takie rodzinne, to gdzie moi rodzice mieszkali, żeby powspominać moje dzieciństwo i tak. No i też bardzo się cieszę, że też jeszcze każdy mnie tutaj pamięta, nie? Że mam tyle, mam znajomych i tak dalej ogólnie. No. No nic, to życzę wam dobrego weekendu, wszystkiego dobrego i dobrego, wesołego lata. I dużo słońca i zdrowia. No, dalej idę zwiedzać. No.
No, co tutaj pokazuję. Właśnie moje strony rodzinne, jak to się mówi. No i tak zjeżdżam tutaj. No, fajnie tak zjechać do Zatonia, do mojej miejscowości. No bo kiedyś tutaj, no, mieszkali moi rodzice. I chcę wspomnieć sobie, to są jakby wspomnienia. I chcę żyć tymi wspomnieniami. I chcę żyć tą przeszłością po prostu. Jak tutaj się mieszkało. Jak tu moja mama żyła, tato, brat, babcia. W ogóle gdzieś nikt nie ma. No. Tu kiedyś był sklep nabiołowy, tu kiedyś był sklep spożywczy. Tutaj, no. Tu nie wiem, że ten sklep tutaj jest, w ogóle on istnieje. Chyba tego, no, chyba tego sklepu nawet nie ma chyba. No, tu kiedyś był sklep spożywczy. Tu kiedyś pani Danusia pracowała. To się, no i warto żyć wspomnieniami po prostu. I z wspomnieniami za życia moich ukochanych rodziców. No. To jest przychodnia lekarska. Tu kiedyś był dawno szpital, też dawno, dawno. Jak tyle co wiem, ale teraz jest przychodnia lekarska. Tu kiedyś był nabiał, nabiełowy był. Teraz jest 1001 do Biasku, nie wiem, że on jeszcze jest, że nie. No. No tam fryzjer jest, chyba fryzjer jest do tej pory. Salon fryzjerski to się nie zmienił. Po prostu no to się nic nie zmieniło. Jeżeli tam kiedyś też była cukiernia, tam kiedyś lody się dawali, ale też nie ma. No, albo rzeźnia była, gdzie rzeźnię też prowadziła. No, pani Justynka po prostu. No. Ja wiem, że się coś zmieniło na tym Zatoniu. No, jeżeli chodzi o teren, to z terenu nie, bo jest tak samo, no. Tylko po prostu przyszłość. Chodzi o przyszłość. No. Albo przeszłość, bo przeszłość się minęła z wiatrem, a no. Tu kiedyś też chyba był, tak, tu był sklep. Tak, tu był kiedyś też sklep. Taki warzywniczy. Chyba nie mylę, tutaj. No, tutaj był sklep warzywniczy. Zaraz pójdę do sklepu sobie loda kupić. Zjem przy parku loda i będziemy dalej spacerować.
Piknik rodzinny. Tutaj jest piknik rodzinny. Bogatyński. No tutaj zapaska. Łapki tam są, co można byłoby tam uciąć. No coś tam jest. Dobra. To już, no. Tutaj megawat kiedyś był. Tu kiedyś był megawat. Tutaj pamiętam, tu kiedyś filmy oglądałem tutaj. Jeszcze jak był Andrzej ten Chmielewski. No. I tak dalej. No i też i żyję sobie tymi wspomnieniami. Jeszcze raz przyjechałem z mojej strony rodzinnej, gdzie żyli moi rodzice świętej pamięci, gdzie moich rodziców nie ma. I przyjechałem zwiedzać prosto z Warszawy. No.